Bingo! Sapnął Paweł, gdy na wyświetlaczu pojawił się napis Code correct. Niestety zaraz zrzedła mu mina, gdy napis zgasł, a jego miejsce zajął następny. Insert your card, przeczytał basem wirusolog, kiedy Paweł zrezygnowany opadł na podłogę pod drzwiami. Masz włożyć kartę. Gdzie ta karta? W domu. W domu ciotki Zofii, czyli w domu pani siostry, zwrócił się do matki Anny. Myślałem, że wystarczy zapamiętać to, co na niej zapisali, ale nie. Ze złością wstał i kopnął ciężkim, wilgotnym butem w plastikowy panel. Sprytny jestem, cholera! I jeszcze jeden cios kantem podeszwy. Strasznie sprytny. Teraz trzeba zadzwonić do tej cholernej gęsi, niech przyniesie. Przez mój spryt musimy się zdać na widzimisię tego świra. Trzeciego kopnięcia urządzenie nie wytrzymało. Z panelu poleciały iskry, zgasły podświetlane cyfry i litery. Może teraz? Paweł pchnął drzwi, ale te tkwiły jak zamurowane. Naukowcy spojrzeli po sobie, po czym bez słowa wrócili do grubej kraty. 18 minut, oświadczyła siostra Pawła i złapała obiema rękami kratę. Już 17. Inni jak zahipnotyzowani zerkali na cyfrowe wyświetlacze. Cokolwiek miał teraz zrobić, musiał liczyć tylko na siebie. Tak przynajmniej sądził. I pomylił się po raz kolejny. Oko ludzkie dostrzega najpierw nie kolory, nie światło, ale ruch. Człowiek odwraca głowę tam, gdzie coś się porusza, jeśli wkoło wszystko jest statyczne. Dlatego Paweł odruchowo przekrzywił głowę, gdy przez małe okienko w oświetlonym korytarzu za metalową śluzą oddzielającą ich od świata zobaczył poruszającą się postać. Zbliżył się do kolejnej stalowej kraty, jaką zobaczył w ciągu ostatnich minut. Oddzielała go od śluzy, za którą widział coraz wyraźniej poruszającego się człowieka. Najpierw pomyślał, że któryś z ludzi profesora strzeże ich do końca, ale który chciałby ryzykować zarażenie? Poza tym już w następnej sekundzie rozpoznał postać. Reporter. A zaraz za nim uzbrojeni policjanci z oddziału antyterrorystycznego i sam nadinspektor Partyka. No, no. Reporter wesoło machnął do niego i podszedł do grubej kraty oddalonej od hermetycznych drzwi o 2 metry. Żeby się dostać do środka, musieliby sforsować pręty i stalowe wejście.
Przez okienko w drzwiach śluzie Paweł zobaczył za kolejną kratą w ścianie panel mniejszy od tego, na którym się przed chwilą wyżywał. Reporter wskazał coś nadinspektorowi, po czym nacisnął jakiś guzik. Ze ściany, a właściwie z uszkodzonego panelu, doszedł lekko zniekształcony, ale znajomy głos. Jesteście bezpieczni? Paweł skinął głową. Na razie tak. Możesz do mnie mówić, nie musisz machać przez tę małą szybkę, jak gęś w piekarniku. I nie mów mi, że Anna za takie porównanie zgładziłaby mnie natychmiast, wiem. Paweł nacisnął czerwony przycisk z rysunkiem słuchawki. No i jak? Słychać? Nie padła żadna odpowiedź. Zrozumiał, co zrobił. Znów skoczył do okienka. Policjanci uruchamiali już spalinową piłę, by przeciąć kratę zamkniętą na dwa zamki. Paweł wskazał na panel i przejechał palcem po własnym gardle. Rozumiem, zepsuty, domyślił się reporter. Działa w jedną stronę. W chwili, gdy przez panel padły pierwsze słowa, naukowcy oderwali się od krat i skoczyli do okienka. Teraz tłoczyli się i machali, na szczęście zdając sobie sprawę, że nie warto krzyczeć. Przez takie drzwi nie przedostanie się żaden dźwięk. Paweł na moment dopchnął się do szyby i machnął ręką koło ucha, dając znak, że zamienia się w słuch. Jednocześnie wskazał zegarek i pokazał wszystkie palce, potem jeszcze 4. 14 minut. Nawet jeśli policjanci nie wiedzą, do czego powinni się spieszyć. Dobra, coś ci opowiem, popłynęły słowa reportera, zagłuszane przez docierający do mikrofonu jazgot piły. Przed godziną do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych dotarła mailem krótka lista żądań od pewnego pana profesora. Jest jednopunktowa. Wynosi 5 miliardów dolarów. Mniej niż myślałem, mruknął do siebie Paweł. Żąda pieniędzy w ciągu 3 tygodni, twierdząc, że dziś zostanie uwolniony wirus. Ponoć tylko on ma szczepionkę, inaczej wszyscy zginą. Stwierdził w liście, że wirus znajduje się w podziemiach w Górach Sowich i da nam znać o północy, gdzie szukać. Ale ty wiedziałeś wcześniej, mruknął Paweł. 12 minut, powiedziała Aneta, jako jedyna wciąż przyklejona do krat. Reporter oczywiście nie słyszał niczego, więc ciągnął. Kiedy cię porwali, myślałem, że to koniec. Wzięli kartę i ciebie. A kiedy ryknąłeś, żebym zapytał gęsi, byłem pewien, że ci odbiło ze strachu. No chyba tobie, zgrzytnął zębami chłopak. Ale ta wasza Anka ma jednak refleks. Powiedziała, że ty nie jesteś głupi, że pewnie chodzi o jej gęś Julię. Polecieliśmy do jej domu. O, puścił pierwszy zamek, poinformował reporter, a piła na chwilę przycichła.
11, szepnęła Aneta. Pozostali naukowcy jak zaczarowani wpatrywali się w małe szklane okienko i akcję po drugiej stronie. No więc, ciągnął reporter, zapytaliśmy gęś. Gęś dziabnęła mnie w nogę. Ona ma ten dzióbek jak kombinerki i nic nie powiedziała, ale pozwoliła sobie zabrać kokardkę. Czy ty, chłopie, oszalałeś? Liczy się czas, a ty się bawisz w pismo obrazkowe? Paweł uśmiechnął się na wspomnienie kilku znaków, które narysował na kokardzie. Ale zrobienie zwykłego napisu było ryzykowne. Wstążkę mógł odkryć ktoś niepowołany. Pół godziny siedziałem jak osioł nad tymi grafikami. Zrozumiałem, że chodzi o kartę telefoniczną. Położony bałwanek z plusem nasunął mi dążenie do nieskończoności, ale dwa kwadraty i lampa nad nimi to był trudny orzech. Wiedziałem już, że dałeś mi w garażu tę pierwszą kartę, to znaczy tę spod ziemi, i że profesorek ją dostał, ale zastanawiałem się, gdzie w takim razie jest ta druga, którą zgubił podglądacz. 7, powiedziała Aneta. Szlag, szepnął basem wirusolog i starł krople potu ze swojej łysiny. Aniu, wybacz, mamrotała matka Anny, zaciskając pięści. A reporter opowiadał dalej, udając, że jego głos jest swobodny i spokojny. Dopiero kiedy ciotka Anki przyniosła herbatę, uniosłem głowę i zobaczyłem na ścianie dwie kwadratowe tablice z kartami telefonicznymi. No reszta to już historia. Co znaczy sam D2 od L, zrozumiałem oczywiście. W rzędzie na samym dole znalazłem kartę drugą od lewej. W jednej gablocie karty były nietknięte, zakurzone. Wiedziałem, że chodzi o tę jeszcze niezapełnioną. No i wtedy Anna wiedziała, że Fürstenstein to zamek książ. Nie mieliśmy jednak pojęcia, gdzie zacząć, więc zaczęliśmy od miejsca, gdzie się wydostaliście z podziemi za pierwszym razem. Poszliśmy jak po sznurku. Pamiętasz, co było na karcie? Paweł skinął głową. Pamiętał doskonale. Fürstenstein, P2, P2, G1, L1, P5, SCH, D3, POZ, PR, POH, D. Dalej szyfr do drzwi. No to poszliśmy P2, czyli w prawo drugi korytarz. Potem jeszcze raz. G1 oznaczało pierwszy w górę i tu odkryliśmy rodzaj studzienki w suficie. Dotarliśmy i tam. Potem poszliśmy w pierwszy korytarz w lewo, piąty w prawo schodami w dół, trzy poziomy w prawo przez paskudną pochylnię i jeszcze trochę w dół. Proste. Jak sznurek w kieszeni, warknął Paweł, zły, że wcześniej nie odkrył rozwiązania. Ten reporter to miał jednak łeb.
Mam nadzieję, że mnie słuchasz i nie mówię jak wariat do ściany, sapnął reporter. Paweł machnął ręką tak, by dłoń pojawiła się w okienku. 3 padło od strony okratowanego laboratorium. No dobrze, krzyknął reporter. Słuchaj, policjanci już kończą, zaraz wchodzimy. Pamiętasz ten szyfr napisany na dole karty? Bo kiedy to analizowaliśmy, zamazały nam się niektóre cyferki. Mogę strzelać, ale miny tych biednych ludzi za szybką wskazują, że należy się spieszyć. No, krata puściła. Paweł odsunął czwórkę zamarłych z przerażenia ludzi i pojawił się w polu widzenia policjantów. Czuł, że z emocji opływa potem, w ustach wysychają resztki wilgoci, uszy palą go, a skronie pulsują. Ale opanował się, bo musiał. Pokazał po kolei cyfry, litery, pisał palcem na szybie. Niema rozmowa trwała ponad minutę. Nadinspektor Partyka wprowadzał starannie kod do panelu identycznego z tym, który Paweł rozbił, a po obu stronach hermetycznych drzwi panował bezruch i cisza pełna napięcia i oczekiwania. Minuta 15, poinformowała Aneta jak niezawodna maszyna. Jej głos był równie wyprany z uczuć. Kod został wprowadzony, a policjant odwrócił się do reportera, wskazując mu wyświetlacz. To samo, szepnęła najstarsza kobieta i stuknęła kulą w drzwi. To samo. Ale w tej chwili reporter jak magik wyjął z kieszeni magnetyczną kartę i przeciągnął nią przez wąską szczelinę na boku panelu. Przez sekundę, długą jak rok przestępny, nie stało się nic, aż wreszcie do uszu wszystkich dotarło ciche piknięcie. Panel zaiskrzył i drzwi otworzyły się samoczynnie z głośnym sykiem. Minuta.